Dobra wiadomość o ratunku w Chrystusie. Nowy przekład dynamiczny Nowego Testamentu. Wydawnictwo NPD. Gdy zrealizowane zostały wszystkie plany, jakie Paweł powziął w duchu, postanowił, że wyruszy do Macedonii i Achai, a potem także do Jerozolimy. W tym czasie dość często obiecywał sobie: gdy tego dokonam, to również Rzym odwiedzę. Tak planując, wysłał przodem do Macedonii dwóch swoich współpracowników, Tymoteusza i Erasta. Sam zaś pozostał jeszcze kilka dni w Efezie, finalizując różne sprawy związane ze służbą w Azji. Tymczasem w mieście, wskutek świadectwa, jakie życiem składali uczniowie Pana, wybuchło niemałe zamieszanie. Otóż pewien człowiek imieniem Demetriusz, wytwórca srebrnych dewocjonaliów w postaci świątynek Artemidy, czym dawał wielu ludziom pracę i znaczne zarobki, zebrał wszystkich rzemieślników i tak do nich przemówił. Ludzie, posłuchajcie mnie uważnie. Dobrze wiecie, że z interesu, którym się tu trudzimy, pochodzi cały nasz dostatek. Sami jednak zobaczcie, co zaczyna się tu dziać. Nie tylko w Efezie, lecz już niemal w całej prowincji ów przybysz Paweł przekonał tłumy, że figurki, które wytwarzamy, nie mają żadnej boskiej mocy. To niestety grozi nie tylko ruiną naszego interesu, ale oznacza, iż sanktuarium wielkiej bogini Artemidy może utracić swe znaczenie, a ona sama zostanie odarta z majestatu i czci, którą obecnie jest otaczana nie tylko w Azji, ale i na całym świecie. Gdy zebrani to usłyszeli, oburzyli się dogłębnie i zaczęli głośno skandować: Wielka Artemida Efeska! Wielka Artemida Efeska! W mieście powstał zamęt. Protestujący ruszyli gromadnie do amfiteatru. Po drodze porwali Gajusza i Arystarcha, Macedończyków, którzy towarzyszyli Pawłowi podczas tej wyprawy. Sam Paweł chciał zaraz udać się do tego tłumu, lecz uczniowie Pana powstrzymali go. Także życzliwi mu przedstawiciele władz przysłali prośbę, by przypadkiem nie poszedł do amfiteatru.
Tymczasem zebrani w amfiteatrze z całej mocy przekrzykiwali się wzajemnie. Każdy wrzeszczał coś innego, gdyż panował chaos, a większość nawet nie wiedziała, po co w ogóle się tutaj zeszli. Wtedy wystąpił Aleksander, którego Żydzi wypchnęli przed tłum. Ten dał ręką znak, by się uciszyli, gdyż chciał złożyć oświadczenie. Kiedy jednak pospólstwo rozpoznało w nim Żyda, ze wszystkich gardeł wydobył się zgodny ryk. Wielka Artemida Efeska! Wielka Artemida Efeska! I darli się tak przez blisko 2 godziny. W końcu sekretarz samorządu miejskiego uspokoił tłum takimi słowami. Efezjanie, czy jest na świecie człowiek, który by nie wiedział, że nasze miasto jest strażnikiem sanktuarium wielkiej Artemidy i jej wizerunku, który przybył do nas z nieba? Przecież to nie podlega żadnej dyskusji. Dlatego uspokójcie się i nie czyńcie niczego zbyt pochopnie. Ludzie, których tu przywiedliście, nie są ani świętokradcami, ani nie bluźnią naszej bogini. Jeśli zaś Demetriusz i towarzyszący mu mistrzowie sztuki złotniczej mają przeciw komuś jakąś sprawę, to sądy sprawowane są na agorze. Tam urzędują prokonsulowie. Niechaj więc tam przedstawiają swoje oskarżenia. A jeśli chcecie dochodzić czegoś więcej, niech będzie to wyjaśnione na legalnym zgromadzeniu. Teraz jednak grozi wam oskarżenie o spowodowanie rozruchów, gdyż nie ma żadnej racji, którą można by wyjaśnić to wielkie zbiegowisko. Tymi słowami sprawił, że tłum ostygł w emocjach i powoli się rozszedł.